No, myślę, że pandemia COVID-19, jak również nasz raport wskazuje, że niezwykle istotne jest wdrażanie programów, które będą wspierały zdrowie psychiczne pracowników. Z mojego punktu widzenia jest to bardzo ważne, aby zarówno pracownicy, menadżerowie, liderzy, ale też pracodawcy byli wyposażeni w odpowiednie narzędzia, które będą wspierać pracowników. Jak wiemy, radzenie sobie ze stresem przeciwdziała wypaleniu zawodowemu, także wydaje mi się, że to jest jeden z istotniejszych elementów, aby wspierać zarówno kobiety, jak i mężczyzn i wyposażyć ich w odpowiednie narzędzia, które będą sprzyjały temu, aby zdrowie psychiczne było podstawą w zakładach pracy. Jak widzimy, coraz bardziej zarówno i w mniejszych firmach są wdrażane różnego rodzaju programy wsparcie psychologiczne, nie tylko w dużych organizacjach. Co prawda duże organizacje to zapoczątkowują, ale chcemy, żeby takie wzory tej pomocy psychologicznej były także w mniejszych przedsiębiorstwach. Także taka jest moja myśl, aby skupić się na zdrowiu psychicznym pracowników, pracodawców i wyposażyć w odpowiednie narzędzia.